Kochani, 15 minut nagrania, brzydko mówiąc, szlag trafił, psy zaczęły szczekać. Mało brakowało, a cały sprzęt i tutaj wszystko zaczęłoby fruwać, także zacznę do Was jeszcze raz. Mam nadzieję, że niczego nie pominę w tych 15 minutach, które no niestety pójdą do usunięcia. Szkoda, no ale no niestety czasami tak bywa. Czasami dobrze, że to było tylko 15 minut, słuchajcie, a nie 25 i po prostu końcówka nagrania, tak? Pierwsze, co Wam chciałam powiedzieć, to rzecz, którą pominęłam poprzednio, bo w ogóle chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć tą drugą część odnośnie karmy, związków karmicznych, bratnich dusz karmicznych i tak dalej. Dlatego tutaj też ten temat i tutaj chciałam Wam powiedzieć właśnie to, czego nie powiedziałam w poprzednim nagraniu, na koniec, kiedy już wstawiłam, wysłałam, tak, dodałam początek, sobie myślę, kurczę, miałam Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, a mianowicie chodzi tutaj o kwestię dzieci i o kwestię tego, w jaki sposób dzieci wyczuwają swoje poprzednie życie. Ponieważ można by to opisać w taki sposób, że dziecko na swoim, jeżeli swoje wspomnienia, swoją psychikę pokażemy jako taśmę filmową, to na początku tej naszej czystej taśmy, tak, czyli na początku naszego życia, są jakby jakieś niewymazane, stare elementy dotyczące życia poprzedniego. Tutaj jest taka, mi się od razu przypomina taka kwestia pewnej osoby, która będąc dzieckiem bardzo mocno bała się wszystkiego, co jest powiązane z wojną. Odgłos czołgów, strzelania, krzyki, ucieczki, ale tylko te, które miały powiązanie z wojną. Jeżeli był na przykład leciałby film sensacyjny, nie wzbudzał żadnych emocji. Natomiast jeżeli był film, który był powiązany typowo stricte z wojną, Koniec świata. Dziecko się chowało, słuchajcie, pod fotel. Co się okazało? Historia miała taki sens, że dziecko, ta osoba, która już później jako dorosła odkrywała swoje wcielenia, okazało się, że minione wcielenie dla niej to był wojskowy. Wojskowy, jakiś oficer, generał, ktoś w mundurze, kto przeżył wojnę. Dlatego tutaj myślę, że te wszystkie takie znaki bardzo często pomijamy. One nie zawsze muszą sugerować i wskazywać nam to poprzednie życie, natomiast bardzo często tak jest. Tutaj, co jeszcze tak myślę, co Wam tam powiedziałam w ciągu tych 15 minut, bo ja naprawdę, słuchajcie, pomimo tego, że mam od myślników popisane tutaj, gdzie poruszyć jaki temat, to ja mam naprawdę brak pamięci krótkotrwałej i wszystko, co Wam mówię, od razu mi ulatuje. <laughs> Często mi też właśnie zebrać swoje myśli gdzieś w tym całym takim, w całej tematyce i tutaj jest mi ciężko. O, wiem, co Wam chciałam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, bo tutaj ostatnio poruszyłam Wam kwestię płciowości duszy i ciała. I słuchajcie, jest temat, który właśnie zastanawiałam się, czy ja Wam mogę ten temat poruszyć, czy raczej nie powinnam go trącać, żeby tutaj nie narobić sobie być może zwolenników, a być może przeciwników. Kwestia płciowości i kwestia transseksualności, słuchajcie. Nie mówię o transwestytach, czyli tych, którzy się przebierają, tak? Tylko mówię o transseksualistach, czyli osobach, które zmieniają płeć. Ja w swoim życiu bardzo dużo miałam styczności z takimi ludźmi, bardzo dużo przebywałam w takich środowiskach, dlatego też bardzo zwróciło to moją uwagę, bardzo przykuła mi uwagę pewna kwestia. Jeżeli tutaj jesteśmy przy płciowości duszy. Słuchajcie, to jest temat, z którym w ogóle nigdzie się nie spotkałam, żeby to ktokolwiek jakoś zbadał, sprawdził. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi właśnie też, wybaczcie, ja już po prostu mówię do Was, myślę o czym innym, mówię o czym innym, wracam do tego, o czym myślę, za chwilę do tego, o czym mówię. Dobrze, powoli. Jeżeli mowa o osobach transseksualnych, słuchajcie, Kwestia ich duszy jest zwykle tak silną, tak wyczuwalną energią być może poprzedniego życia, być może jeszcze wcześniejszego, ale jeżeli dajmy na to, no powiedzmy na przykładzie faceta, który zmienia się w kobietę. Facet wyczuwa tą swoją energię żeńską, tą płeć swojej duszy, to, że w środku, wewnątrz jest kobietą. Na tyle mocno, na tyle silnie, że nie potrafi znieść swojej fizyczności. Tutaj wyczuć może to każdy. Tak naprawdę każdy może sam sobie wyczuć, jaką ma płciowość swojej duszy. Tutaj jeżeli chodzi o ezoteryków, wszelkiego rodzaju wróżbitów, jasnowidzów, dla każdego powiedzmy okultysty, ezoteryka, to powinno być, słuchajcie, tak, na pstryknięcie palcy spotykam osobę, wiem, jakie ta osoba ma wnętrze, widzę po prostu ten farsz, tak? Widzę tą duszę, jaka ona jest, czy ona jest taka, jaka przedstawia się fizycznie, czy jest taka, jest przeciwna do tej fizyczności, tak? Do tego, co jest widoczne, do tego, co jest cielesne i materialne. A dlatego tutaj, zobaczcie, to jest kwestia, którą nie, naprawdę nie spotkałam się, być może, jeżeli ktoś z Was, słuchajcie, spotkał się kiedyś z takim jakimś być może artykułem, być może jakimś nagraniem, jakąś wypowiedzią kogoś, być może jakiegoś, słuchajcie, wykładowcy na przykład, gdzieś kogoś uczonego, bo to już w ogóle byłoby fajnie, właśnie odnośnie duszy, odnośnie tej energii, bo ja tutaj nie mówię, pomijam kwestię seksuologii, pomijam kwestię psychologii, chodzi mi tylko i wyłącznie, słuchajcie, o energię, o tą płciowość duszy w tym kontekście energii i tej kontekście poprzednich żyć. Ja myślę, że tutaj naprawdę nie spotkałam się z tym, być może będę pierwszą osobą, która poruszy ten temat, bardzo by było fajnie. Teraz się zawiesiłam, słuchajcie, wiem, że coś chciałam Wam jeszcze dopowiedzieć i zupełnie mi umkło. W każdym bądź razie myślę, że to jest temat taki do zastanowienia się i warty uwagi, a zwłaszcza przez osoby, które Są bardziej rozwinięte duchowo, ale nie potrafią tego tematu, słuchajcie, przetrawić, nie potrafią tego zrozumieć. To ja myślę, że to jest chyba odpowiednia ścieżka do zrozumienia tego. Przede wszystkim ważne jest, bo to jest, myślę, mega, mega istotne, że przede wszystkim ludzie nie potrafią, może nie wszyscy, tak, bo może tutaj, słuchajcie, część z Was, może część z tych osób, które mnie ogląda, może też albo bardzo właśnie podchodzi do tego w taki sposób bardziej na luzie, tak, bardziej lightowym i potrafi to zrozumieć i dla niego to jest, aha, no dobrze, no to na przykład wiem, dlaczego mój mąż jest tak wrażliwy czy tak delikatny, tak, bo ma żeńską duszę, no i spoko. Ale są takie osoby, które mogą sobie pomyśleć, no wariatka, tak, o czym ona w ogóle, co ona tutaj pieprzy, no. Są osoby, które na pewno mają zaniżoną tolerancję, więc te osoby na pewno będą w inny sposób do tego podchodzić. Natomiast pierwszym krokiem do zaakceptowania samego siebie też bardzo często jest to, żeby zaakceptować swoje wnętrze, swoje rzeczy takie właśnie jak choćby ta płciowość duszy, tak? Kolejna rzecz, którą Wam chciałam powiedzieć, chyba myślę, że odnośnie poprzedniego nagrania to by było tyle. Natomiast dalej chciałam Wam wytłumaczyć, na czym polegają związki karmiczne. Związek karmiczny to nic innego jak osoba w naszym najczęściej bliskim otoczeniu, która w tym bliskim otoczeniu była w poprzednim życiu. Czyli jeżeli mamy jakąś relację karmiczną, ta relacja zwykle opiera się na takim, słuchajcie, można to porównać taki flashback, że znamy kogoś, poznajemy tą osobę, wiemy o tej osobie bardzo dużo. Poznajemy tą osobę głębiej i wydaje nam się, że my wiemy o tej osobie wszystko, ale tak naprawdę przynajmniej 40% tych informacji, które my o niej wiemy, są tak naprawdę taką złudą dotyczącą poprzedniego życia. Czyli okej, one się też mogą w jakiś sposób zazębiać z życiem obecnym, no bo tutaj pewne cechy Jakieś też, słuchajcie, nie jest, nie chcę Was kłamać i nie chcę Wam tego tematu wykładać w taki sposób, żeby było, że tak na pewno tak jest i w ogóle nie mylę się. Nie mam tej, słuchajcie, pewności, bo aż tak daleko chyba, jeżeli chodzi o wcieleniowość, nie doszłam. Natomiast wiem, że są cechy, które przechodzą przez między życiami. I teraz się zastanawiam, na czym to właśnie polega. Czy to jest kwestia jakaś energetyczna, czy to jest kwestia po prostu gdzieś zapamiętywania, czy to jest kwestia, nie wiem, złego no, usunięcia nam tego z naszego filmu życia, czy po prostu, nie wiem, ja będę tutaj określania właśnie film z życia używać, ponieważ zawsze to tak, myślę, jest bardziej obrazowym pojęciem, niżeli bym Wam tutaj opowiadała w jakimś nieznanym języku. Myślę, że te cechy właśnie, które gdzieś są na tyle mocno wyryte w nas, że one po prostu przechodzą sobie między jednym życiem a drugim i pewnie potem jeszcze między następnym, a może dochodzą inne, a może się zmieniają. Nie jestem Wam w stanie na ten temat niestety odpowiedzieć, a szkoda, bo bym też chciała się właśnie dowiedzieć, jak to wygląda, jak to jest. Jeżeli to są fajne cechy, super. No to tutaj rewelacja, tak? A jeżeli to są te cechy negatywne, no to już mniej fajnie, nie? Nie wiem, być może jest to powiązane też z karmą, słuchajcie, bo być może to jest tak, że zapisuje to się gdzieś na tej naszej karmie i na tym naszym przeznaczeniu, które mamy, tak? Także tutaj jest kwestia rzeczy, które pewnie możemy się dowiedzieć gdzieś pośmiertnie, tak? Natomiast w ciągu życia na pewno się nie dowiemy, bo nie ma osoby, nie ma takiej możliwości, nie ma zasięgnięcia po prostu takiego źródła, które byłoby w stanie nam na ten temat odpowiedzieć, które byłoby na tyle też profesjonalne, powiedzmy tak, żeby nam powiedzieć, bo tutaj nawet jeżeli weźmiemy osobę, która zajmuje się mediumistyką i zacznie rozmawiać z jakimś duchem, ten duch nam nie jest w stanie powiedzieć wszystkiego. To jest też kwestia, którą będę często zaznaczać. Też na pewno temat mediumistyki poruszę, bo to jest bardzo fajny temat i w ogóle gdzieś bardzo bliski mojemu sercu mimo wszystko, mimo że ja tego staram się, słuchajcie, unikać, ale to jest po prostu tak silny temat, a zwłaszcza jeżeli mamy na co dzień do czynienia z jakimiś bytami, z jakimiś duszami, to już w ogóle. To po prostu nie da się przejść koło tego obojętnie i to zawsze będzie. To jeżeli ktoś otwiera się na taką tematykę, jeżeli ktoś zaczyna, to to są, słuchajcie, drzwi w jedną stronę.
To są tylko i wyłącznie drzwi w jedną stronę. Nawet jeżeli przerobimy rok, 2, 3, 5, 10 i powiemy dosyć. Nie ma dosyć. To jest... Mówi się o tym, że to jest dar. Natomiast często, gęsto to jest taki, słuchajcie, kajdan. To jest coś, czego... Dlaczego ludzie wariują na przykład? Tutaj też jest kwestia właśnie tego, że nie da się od tego odejść. Jeżeli się w tym tkwi, to trzeba poznać ten temat maksymalnie i maksymalnie się przygotować na wszystko. Jeżeli ktoś kiedyś z waszego otoczenia będzie mówić, że słuchajcie, w ogóle zacznijmy od tego, że zawsze jest coś, czego się można dowiedzieć, czego się można nauczyć. Czasami wymaga to analizy pomiędzy swoimi doświadczeniami, a doświadczeniami osoby, która również coś przeżyła, ale przeżyła w sposób inny. Ja, słuchajcie, w swojej praktyce, bo ja bardzo dużo czasu poświęciłam takim tematom, w swojej praktyce spotkałam się z różnego rodzaju sytuacjami. Nie zawsze one były spójne z tym, co na przykład ktoś inny mi opowiadał. Jeżeli chodzi o przeżycia moje, a czyjeś, tak? One czasami były sprzeczne wobec siebie. Że tutaj jeżeli ja miałam sytuację taką, że tam trafiłam na coś, tak? Na jakąś przeciwność, a ktoś mi opowiadał o czymś zupełnie innym. Wiele zależy od tego, z jaką energią współpracujemy, na jakich w ogóle wibracjach my działamy, bo to jest też bardzo ważne. Jeżeli my będziemy mieć niskie wibracje, nie takim niskim po prostu lotem polecimy, tak? Będzie to też mniej bezpieczne, niż jeżeli wejdziemy na te wysokie wibracje. Jeżeli my się zabezpieczymy w jakiś sposób, zabezpieczymy się przed różnego rodzaju bytami, tak? Zabezpieczymy się na przykład przed czymś, ale nie zabezpieczymy się przed czymś innym, to może być tak, że wcale nie to, czego my się spodziewaliśmy, tylko zupełnie co innego nam wyjdzie na drogę, tak? Także trzeba mieć po prostu maksimum tego BHP, tak? Nie można palić pożaru w lesie, tak? Bo tutaj może być fajnie, bo może się wszystko udać, ale jeżeli będziemy mieć nieprzystosowany teren, tak, no to się, co się zrobi? Każdy chyba wie, prawda? I tak samo jest właśnie tutaj W takich sytuacjach? No, musimy uważać, musimy się wiele nauczyć, wiele czasu poświęcić też samym sobie, tak, żeby wiedzieć, dokąd mogę, do którego momentu, na ile jestem w stanie, na ile mam tej samoświadomości, na ile mam samozaparcia, na ile mam wiedzy, bo tutaj to, że ktoś mówi, że wie wszystko, słuchajcie, nie ma człowieka, który wie wszystko. Tak samo tutaj w kwestii tego, w jakim stopniu się też rozwijamy. Czasami jest tak, że rozwiniemy w sobie jakiś, i zobaczcie, znowu zmieniam temat, rozwijamy jakiś dar, jakąś możliwość, jakiś talent. Natomiast później wychodzi tak, że tak naprawdę nabieramy zupełnie inny kierunek, bo jednak ta droga, którą idziemy najpierw, nie jest tą drogą, którą powinniśmy iść, czyli zmieniamy po prostu całe spojrzenie, bo wybieramy inną drogę. I z jednej strony nie byłoby w tym nic złego. Tylko pamiętajcie, że idąc tą swoją drogą taką duchową, jeżeli my nie przepracujemy czegoś, to jest tak samo jak nawet jak z nauką, zwykłą jakąś taką nauką zawodu, powiedzmy, tak? Jeżeli nie przejdziemy przez jedno, pójdziemy dalej, zostaje nam dziura, zostaje nam luka, której my po prostu nie jesteśmy w stanie później, znaczy jesteśmy w stanie ją sobie wypełnić, tak? Bo możemy się tego douczyć, ale łatwiej jest iść po szczebelkach, niżeli przeskakiwać te szczebelki. I dopiero później otworzyć sobie oczy i powiedzieć: cholera, nie wiem tego, a powinnam. <laughs> Dlatego warto się nad tym też, myślę, zastanowić. I dlatego warto, ucząc się i zmierzając tą drogą swoją taką magiczną, nawet słuchajcie, życiową, nawet zwykłą, codzienną taką drogą, którą zmierzamy, warto jest pamiętać, że wszystko jest po kolei, że nie da się po prostu pewnych rzeczy przejść, a jeżeli je przeskoczymy, to tak jakby później w tym stołku zabrakło jednej nogi, tak? Stołek się wywróci. I tak samo jest, słuchajcie, z energią, tak samo jest z życiem.
Ja będę w tej chwili kończyć. Myślę, że tak będzie lepiej, że zrobimy teraz, to będzie jako jedno nagranie, a za chwilę wstawię Wam kolejne nagranie. Znaczy wstawię je równo, tak, ale po prostu dołożę jako jeszcze jedną część. Także życzę Wam w tej chwili przyjemności. Być może dopiero jutro wstawię to drugie nagranie, także się nie martwcie. No i myślę, że do zobaczenia.